Jesteśmy już po poszukiwaniach dzisiaj. E, teraz już jesteśmy na bazie wszyscy, ale mówię, nagram. Zapytam się ludzi, jak są zadowoleni z pierwszego dnia. Także lecimy do jakichś osobek i zapytam. Osobą, którą <laughs> dzisiaj <laughs> powie mi coś o poszukiwaniach, przyjechałby dzisiaj dopiero, ale my jesteśmy od wczoraj, a dzisiaj przyjechał. Nie odwracaj się tutaj, proszę. E, proszę parę słów do mikrofonu, jak pan...
I fajnie jest, fajnie jest.
Oczywiście pierwszy już odpadł, ale... O, i jeszcze się zarzuca za mną, zobacz. O. <laughs> Teraz może pan Grzegorz coś powie do mikrofonu, jak pierwszy dzień spędził na U K History Finders Weekender. Mówcie tego głosu. Wytnie się. To i tak będzie słychać.
Oj, bo to i tak, chłopak mnie to gada.
Aha, to dobra, dzięki. Także od dwóch osób się dowiedziałem tyle, że nic nie wiem, no ale dobra.
Będzie dobrze.
Pójdziemy pytać dalej? Pójdziemy się zapytać dalej, może tam będzie bardziej poważniej. Chciałem się zapytać właśnie, tutaj jest Pawełek z, z Polish Detecting Wales, Polish Detecting Team Wales, sorry. I chciałem się zapytać, chciałem...
Nie gadamy z gnojem.
<laughs> Dwóch mnie już, kurde, nie wiem co mówili, a Paweł jeszcze nie chce gadać. E, Paweł, co byś powiedział o pierwszym dniu Weekendera u Tomka?
Co bym powiedział? No całkiem spoko impreza. Pogoda dopisuje. Pola spoko. Nie za bardzo przechodzone, także parę fajnych rzeczy wyszło. Ogólnie jestem zadowolony, także nie jest
I, po, i powiem ci, że powiem ci bardzo dziękuję za bardzo dobrą wypowiedź, bo tych dwóch kolegów poprzednich <laughs> w ogóle co do mnie mówiło, nie? Także dzięki bardzo.
spoko.
Na razie.
Na razie.
Jest ze mną, jest ze mną Robert Raksa.
Wszystko,
Witam.
wszystko w porządku. Weekender jest bardzo...
A poczekaj, bo jeszcze się ciebie zapytałem, kurde.
Pseudonim Morawiecki.
Jeszcze, py jeszcze pytania nie dostałeś.
Ba, bardzo, ale
Jak pan, jak pan jest zadowolony z pierwszego dnia Weekendera?
jestem bardzo zadowolony z Weekendera, u Tomka Pisarka jest bardzo fajnie. Pogoda nam, do,
Internetowa działa.
pogoda nam dopisuje, jesteśmy wszyscy zadowoleni z pobytu tutaj. Nie ma jakichś tam y, fajnych znajdek, ale jest fajny relaks, jest super.
Ja tu mam jeszcze jednego kolegę, który właśnie, bo, bo ten kolega zawsze dużo mówi i właśnie chciał się wypowiedzieć. Ja bym chciał się pana zapytać, jak pan ocenia pierwszy dzień Weekendera.
O, jestem bardzo, bardzo zadowolony, chociaż nie osiągnąłem bardzo dużo sukcesu.
I z czego? Z czego? Ale po linie tego nie widać.
Mam jeden srebrny guzik, ale sądzę, że jutro będzie o wiele lepiej i wszystkim życzę jak najlepsze, żebyśmy naprawdę znaleźli jutro.
Ale jakby się pan, ale jakby się pan uśmiechnął, to by było więcej widać. Pan jest zadowolony.
Dziękuję bardzo panu za bardzo miły wywiad.
Będzie fajnie. Nie ma sprawy.
Jeden z, jeden z bardziej normalniejszych wywiadów dzisiaj. <laughs> Dzięki. Także widzieliście mój wywiad z paroma osobami. Myślę, że się dowiedzieliście trochę. Bo ja trochę.